Siemanko, dzisiaj będziemy nagrywać nowy filmik o teorii. Tak, teoria będzie spiskowa, tak? Myślicie, że ja mam takie zwykłe pieniążki? Nie, nie. To nie są zwykłe. Kiedyś jak kopałem, znalazłem dwie zabytkowe monety. Jedne powiem wam za chwilę. Tak. Jedna jest jedynka taka malutka, nie widać. Ale jest taka moneta. To jest takie coś jakby chyba... Nie. Tu jest 5 Z. Mamy 1 i 5. Tak mam tu piątkę, za chwilę pokażę. Tylko nie widać, ale to z jakiegoś roku, tak. Chwilę wam go pokażę na kartce. Za chwilę. Pauza na chwilę. Dalej chodzi tak, że ja chodzę do szkoły, pierwsza klasa.
Co to tak nawijasz, synu?
No i nagrywam nowy odcinek na YouTube.
Widzisz, tak z widzami rozmawiasz.
Widzowie i sorry, to problemy techniczne były. Odrabiałem pracę domową, dużo dostałem. Dostaję same szóstki albo piątki, czwórki.
Może chcesz jabłuszko?
Dzięki, nie. No to jestem zajętym filmem. Na przykład pokażę wam jeszcze coś, co kiedyś dostałem kiedyś, no, jak byłem urodziny. Zostawcie łapkę w górę. Zostawcie łapkę w górę, bo się tak stanie zrobi. To takie coś by taki miecz jakby. Miecz taki co trzyk, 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 dy, dy, dy. Gdzie? Dy, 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 dy. Dy, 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 dy. Dy, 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 dy. Dy, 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 dy. Dy, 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 dy. Dy, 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 dy. Dun, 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 dun,
Miłosz, bo lampa spadnie.
To tam właśnie to jest jakby z Polski. Kiedyś tato mi kupił. Bardzo dużo rzeczy mam. Albo takie podroba pistolet. Zostawcie łapkę w górę, zastrzelę. A polecam wam bilet na fire.pl. No fajne koszulki i fajne bluzy. Można i wszystko. A i polecam wam na Wojana. No, fajne koszulki sprzedawają. To właśnie się nie kupuje.
Nie ma takiej potrzeby. Wszyscy widzimy, o co tu chodzi.
To już nie. Nie bądź siebie gorszy. Kupuj fire.pl, nie bądź gorszy. Okej, idziemy do odcinka. Dobra, i dalej zaczynamy. I już za chwilę będzie koniec. Tak, i dlaczego taka teoria spiskowa dotyczy z pieniążkiem? Tak, 5 zł. To nie jest 5 zł, to jest... Tu mamy centa bardzo drogiego, a dwie to znaczy 1, 2, 2. To 2. 1, 2, 3, 4, 5. Tak. Ten pieniążek właśnie różni się z 5, 5, 1. 5, 1. Jak to będzie 1, 15, P, 15. Sorry. Już mamy, już za chwilę już kończymy odcinek, no moja mama ogląda już. Żegnajcie. Pa. Tu.